Ja żadnego koksa nie złapałem, pozdro, nie? Udostępnić ci ekran?
Nie, widziałem, jak wkładać do skrzynki.
Ha, mogę ci udostępnić.
Udostępnij.
Dobra.
No i teraz Goldi.
Tylko miałem 6 swoich, nie? To zobacz, czy nie masz w ekwipunku, idiota, bo ty je złapałeś.
Ej, Feder.
Ja miałem 4, weź oszuście, może nie kłam.
To.
Nagrywasz jeszcze?
No.
Ty miałeś 4, no właśnie, a ile masz teraz?
2.
Ta, 2, to udostępnij ekran. No udostępniaj.
Sorry, Kilaura.
W konfie można udostępniać, no udostępniaj.
Ja nie umiem.
Ej, podaj spawna.
No to takie masz tutaj taki jakby krzyżyk, nie? I tam pisze udostępnij ekran, kliknij.
Krzyżyk to będziesz miał, jak z tobą skończę.
Już?
Masz tutaj taki krzyżyk, koło czerwonej słuchawki, nie?
Już?
Naciskasz to i tu pisze udostępnij ekran. Czekaj, już się, czekaj, regeneruje się.
Już?
No i weź w ekwipunek.